Cześć, jestem Michał. Nie pokazuję się, bo tu jest Jezus najważniejszy. Świadectwo mojego towarzyszenia Jezusowi. No jak każdego powołał mnie przy Chrzcie Świętym. Zostałem ochrzczony, zanurzony w Jego śmierci, w Jego krwi i zbawiony. Jednak stało się to wszystko przez usta moich rodziców i chrzestnych. Na moje osobiste i pełni świadome wyznanie wiary czekałem dość długo. Dopiero kilka lat temu powiedziałem: Jezu, Ty jesteś moim Panem. I jak uczniowie, jak apostołowie postanowiłem iść za Nim. Zaufałem Mu i stwierdziłem, że czas się nawrócić. Oczywiście z łaski Bożej. Jak to się dzieje, że ktoś się nawraca? Nikt nie wie. Jak to się stało, że ja się nawróciłem i poszedłem za Jezusem, towarzyszę Mu? To jest powód uwielbienia Boga. Można Go uwielbiać i śpiewać Mu z tego powodu. Ale jest to największa przygoda. Towarzyszyć Jezusowi to od słowa akoluteo, czyli z greckiego iść za kimś, towarzyszyć, stać się uczniem, być posłusznym, naśladować. To od słowa droga, keleutos, droga życia, wyprawa, podróż, bieg życia, orbita, czyli ja, moje życie kręci się wokół Jezusa. Więc można kroczyć tą drogą, którą jest Jezus. Dla mnie kroczenie za Jezusem to poznawanie Go w Słowie. Zadawanie Mu pytań w Słowie i w tym Słowie otrzymywanie odpowiedzi. Otrzymuję odpowiedzi również na modlitwie. Jezus naprawdę odpowiada. To jest doświadczenie wielu i taka jest prawda. Jezusa można uwielbiać, jak Piotr właśnie w tej scenie. Jezu, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga Żywego. Jezus pozwala sobie patrzeć w oczy. Jezus pozwala sobie towarzyszyć. Jezus pozwala się rozkochiwać w Nim. To jest dla mnie towarzyszenie Mu. Poznawanie Go, ciągłe poznawanie. O, jakże wielka jest tajemnica, która jest odkryta. Jak to powiedział Jan Paweł II, jest to tajemnica, którą warto poznawać, odkrywać.
Więc poznawanie w Słowie i modlitwie, towarzyszenie Jezusowi, pragnienie naśladowania Go, pragnienie stawania się takim jak On. A przede wszystkim naśladowanie Go to jest doświadczenie Jezusa zmartwychwstałego. Jezus żyje i to jest najważniejsze. Jezus zwyciężył śmierć, dlatego jest z nami obecny, nie zostawił nas samych. Jest przy nas, a my jesteśmy przy Nim. Ja jestem Jego, a On jest mój. Panie, jesteś dobrym Panem. Ty żyjesz, jesteś Panem i jesteś moim Panem.